Witam serdecznie. Dzisiaj wybrałem się do lasku, żeby poszukać jaskini czy groty, coś w tym rodzaju. Dowiedziałem się przez przypadek tu od ludzi, co tu mieszkają, że gdzieś tu jest jaskinia czy grota, coś, czy ktoś coś wykopał. Widzę właśnie, jak tam było widać, takie duże opony, dużo kamienia. Nie wiem, czy tu był kiedyś wybierany jakiś piaskowiec, czy coś w tym stylu. I kurde, ta osoba dokładnie nie powiedziała, gdzie to jest, tylko że tu w tym lasku. Także nie wiem, czy znajdę, ale wybiorę się poszukać. Jak coś będzie, to się włączę. Wlazłem pod górę. To takie górki, pagórki, nasypy. Może tu faktycznie coś wybierali kiedyś. Teraz to tylko fajna atrakcja dla kłada. Nie kłada, czy tylko na tych motorach crossowych, co jeżdżą. Tutaj, bo widać ślady są. A fajnie to. Ale czy tą jaskinię znajdę, to graniczy z cudem. Patrzyłem na mapie, ale na mapie tego nie ma, na żadnych mapach. Tylko jest coś innego. Teraz tam pójdę i zobaczę, co to tam jest takiego ciekawego. Ale jeszcze zanim tam dojdę, to widzę tu jakiś mur. No mur. Muszę poczytać, czy poszukać w internecie, co tu mogło być. Idę w koło. Zobaczę z drugiej strony. Jest jakieś fundamenty.
To miejsce na ognisko. No to musiał być jakiś budynek. Więc szukam dalej i idę do tego obiektu, co właśnie jest na mapie. Natrafiłem na coś, tu widać jest jakiś słup, ale to nie chodzi o ten słup, tylko jakieś wejście. Jeszcze tu nie byłem nigdy. Co to mogło być? Trzeba tam wejść i zobaczyć. Czy jakieś przejście. Może tu coś kiedyś było. I to ani to, ani to skron. Jakiś mostek. Widać, że tu był paśnik dla zwierząt. Tu nic nie ma w koło. Ale co tu było? Coś tu musiało być. No bo jest resztki betonu. Sprawdzałem na mapie. Na mapie też nic takiego nie ma. Jedynie bank danych o lasach. To się pokazuje, ale już widać, że są grzybki. Także niedługo trzeba wyjść na grzyby. No i teraz mam aplikację. Nie wiem, czy to będzie widać. O, zbliżenie. No i jestem tu w samym środku. Tu jest to przejście. No i wał w koło. Jest wał w koło. I co to mogło być? Kurde, pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Jest to lasek. Co to za lasek? Będzie tu pisać? Nie wiem, ale jest to w takim razie Wojkowica. Mam na to tak myślę, że to dalej Wojkowice. Lasek Sotki, Sutki, czy jakoś tak. Ciekawa sprawa.
Trzeba by jeszcze inne mapy zobaczyć. Także o, i kolejne. I tu nie znam się na tych grzybach. Wyglądają niby jak ceglastopory, ale nie będę tego brał, bo nie jestem pewien. Niech zostają. Chyba że ktoś wie, co tu mogło być. To jest chyba część może z karabinu ASG. Chyba że ktoś wie, co tu było, to niech napisze w komentarzu, bo tu też widać jest część jakiegoś betonu. No i tyle. No i takie przejście w jedną stronę i w drugą pod skosem. Także ja dziękuję za uwagę. Jeżeli ktoś wie, co to mogło być, no to jeszcze raz niech napisze w komentarzu. I wracając z tego tajemniczego przejścia, idę takim kanionem. Wszędzie takie skały. Nie wiem, nie znam się, co to za skały, ale czy coś tu wydobywali, czy ten kamień, czy coś. Ciężko powiedzieć. Fajne miejsce. Tak jak mówiłem, nigdy tu nie byłem. Na początku, jak się wchodzi tutaj do tego lasu, to chyba piaskowiec będzie. To śmietnik taki, że głowa boli. Ale że nie będę nagrywał śmietnika, tylko właśnie takie fajne tereny. To tu pisze Polski Związek Motorowy. Są tu ślady, że jeżdżą na kładach. Trial sklep. Jest tam, kurczę. Co to takie jaskinie wybrane przez zwierzęta.
I takie piękne tereny. Także jak coś fajnego znowu będzie, to się włączę. Także jaskini nie znalazłem, ale znalazłem te tajemnicze przejście i to mnie ciekawi, co to jest. Także grzybki były. Po drodze jeszcze były inne grzyby, ale nie nagrałem tego, kurde, zapomniałem. Idę jeszcze w innym kierunku. Zobaczę, czy nie ma tam, bo widzę, że tu jakieś skały. Czy tu nie ma jakiejś tu groty, czy tam jaskini. Tu nie będzie nic. Popytam jeszcze, że ktoś mi powie, gdzie jest, to wtedy się wybiorę. A ja się żegnam i do następnego. Siemanko, wracam do samochodu, bo ciężko tak szukać.